Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z The Long Drive. Samochód nam oczywiście musiał podhamować, mimo że go wcześniej wystartowałem. Tutaj mamy... Co to jest za wóz? Okej, pierwszy raz go na oczy widzę, ja nawet nie wiem, jakie mody niektóre mam poinstalowane. Super. Więc czasami jak widzę jakiś wóz, to się nie zdziwcie, jak nie będę wiedział, co to w ogóle jest. Bo kilka modów na samochody pododawałem. Ale niektóre nawet nie wiedziałem, że są, albo to nowe jakieś, chociaż przy update się nie wygrywa. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Powiem wam, że na razie przez to, że dwie serie, które nagrywałem, się skończyły. Co prawda Contraband Police raczej wróci w wersji stawania po stronie rządu. Się zakończyły. Przez co trochę też nadgonimy The Long Drive'a, znaczy nadgonimy. Podjedziemy trochę więcej kilometrów. Przed nami mamy ogromną pustynię. Dosłownie pustynię, nic tu nie ma, puściusieńko. Tam się zaczyna też stara droga, jeśli dobrze widzę. O, już tak podhamowałem? Tak, tam jest stara droga. Tam ciemniejsza się robi nagle. To to powinna być stara droga. To dobrze. Bardzo dobrze. Zmieni się wygląd całej lokalizacji, po której jedziemy. Znaczy wygląd się zmieni. Trasa się zmieni, nie? Nie wpływa ta droga. Chyba. Ale chyba nie. No. I jesteśmy na starej, klasycznej drodze The Long Drive'a. I sobie pięknie jedziemy. Światła się odpalają, mutant z nieba spada oczywiście. No, a my cysterną sobie suniemy. 400 litrów diesla w cysternie, 90 w baku, jeśli dobrze pamiętam, bo mamy połowę, a bak ma chyba 180.
No i co? 490 litrów łącznie, plus minus, to trochę można przejechać. No co jak co, ale nawet nie najmniej. Tam już jakiś pierwszy budyneczek jest. W tym odcinku jeszcze do 1000 nie dojedziemy. Ale w kolejnym już tak. 1000 kilometrów oczywiście. Będzie 20% trasy. Też bardzo fajnie. Ja się cieszę. Żeby nie było, ja bardzo lubię tą serię. Wkurza czasami ten samochód, co prawda, ale to jest bardzo fajna seria. Jedziemy w ogóle z tym kradzionym licznikiem już 26 km. No nieźle. Ale wiecie. Cieszę się ze względu na to, że coraz bliżej do celu. No i co? No i tyle w sumie. Na końcówce oczywiście nic nie ma, o czym wam już mówiłem. Niestety nie ma niczego. Mimo że gracze dotarli tam bardzo szybko, to nie ma końca. Bo to jest do przejechania w kilka dni ciągłej gry. Więc nie tak dużo. No. No ale wiecie, niby nie tak dużo, ale jakieś osiągnięcie. <laughs> Trochę trzeba się namęczyć, żeby tam dojechać. Napatrzyć się w pustą drogę. Przejechać jakimś rozklekotanym złomem. No ale co? Niby nie warto, niby warto, no. Zależy, jak kto na to patrzy. Wiecie, bo z jednej strony jazda 5000 km, co daje kilka godzin, kilka dni żywej takiej gry, patrzenia się po prostu w monitor, to nie jest osiągnięcie i nie jest za fajne dla jednych osób, a dla drugich dotarcie tam jest osiągnięciem. Ze względu na to, że nie każdy jednak tam dojechał.
No ale oczywiście też dodam, że ja postaram się jechać do samego końca, bo też dużo osób, jak patrzyłem, na przykład się przenosiło z The Long Drive'a jazdy taki do przodu, po prostu na The Long Drive'a też, ale co innego. Inne rzeczy nagrywali. A ja nagrywam jazdę. Ta, całą. Co długie te odcinki są. I mało niby przejeżdżamy, no bo... Aha, myślałem, że się wywraca. Ogólnie to nie było żadnego domku poza tym przy drodze, do którego nie zajechałem. O co tu chodzi? Fajny kamień. Lubię. Jadę już ze 12 km i nie ma żadnego domku. I przez noc jadę, chciałbym dodać. Jadę w noc. A jest już... Już prawie dzień jest. Czego ten księżyc w ogóle tak szybko spada? Zobaczcie, jak on leci. Będę trzymać w miejscu, a ten księżyc tak zasuwa. Szybki ten księżyc. Ha. Chowa się za horyzontem. I ja poproszę dzień już. Halo? Gro? Czy to dopiero noc się zrobiła? Czy noc się dopiero zrobiła? Czego tam w ogóle tak nisko statek kosmiczny? Wow. I właśnie! Jedziemy 1000 km, a nawet raz statku kosmicznego nie było. Bez sensu. U mnie na save'ach takich prywatnych, co sobie grywam, to w kółko się pojawiały. A teraz nie ma żadnego.
I jesteśmy przy garażu. Pięknie. Tym oczywiście odświeżonym, ale garaż. 4 pudła chyba.
Come over here now, this gonna hurt a bit.
Chyba że w środku jeszcze coś jest. Czy tu jest zombiak? Naprawdę? Ej, stary. Autosave'a. Statek w ogóle, no nieźle. Ale nie, on daleko chyba jest. No, bo droga zakręca. Tam to jest samolot, też nie byliśmy ani razu. Silnik V8, ja mam lepszy. No. I ciutkę większy. Dobra. O, wszystkie trzy. 15 litrów diesla, no co wy gadacie. Ale mam szczęście. Tu też będzie diesel. A, woda. To nie do końca diesel. Benzyna, benzyna. Podziękuję. A, bo tu ma wlew normalny paliwa. A, tutaj jest. Gąbki nie chcę. Nie ma tu nic więcej? No nie. Tutaj 73 litry, dobra, to przesadziłem. Bramy, przelejemy te 14 litrów, bo ja tych odsetek takich 0,3 na przykład nie biorę z butelek. Ale jak się trafi 15, to wiecie. Głupio nie brać. Okej. To ile w tym garażu? 70 litrów diesla było? Mały, niepozorny garaż. Taki bogaty. No nieźle. Jest. A, no tak, nie przymontuję przecież. Jest tu... A, właśnie miałem ten olej wziąć, ale nie wiem, gdzie jest ten mały pojemnik, więc wezmę w ten sposób, żeby dolać. A, pół litra. Ale i tak. Skądś pół litra trzeba by wziąć tego oleju, tak?
A jak mamy na miejscu, to będziemy dolewać. Dobra, i jedziemy. Zombiaczka zostawiamy. Garaż pięknie zrabowany został. I jedziemy dalej. Do fulla nie tankuję ogólnie ze względu na to, że... Znaczy nie będę się przenosić raczej, ale jakby mi na przykład bug wypadł. Co prawda wtedy bym reloadował rozgrywkę po prostu, ale... No wiecie. Nie padło mi nic? O. A to nowość. Mapa się nie wrenderowała. Ha, to był ten zielony, ten pustynia ta, tak? Mhm. No. Fajna. Bardzo... Jednak cofam, jednak krótka ta pustynia. Ten jedzie w ogóle jakimś zardzewiałym syfem. Co to jest? Z powrotem nowa droga. Ze 20... Nie, <laughs> ile? 15 km była nowa droga, stara droga, przepraszam. I znowu na nową wracamy. Cudownie. I na zielony biom. Jeszcze świetniej. I wracamy tam. No nie zajeżdżam tam. Tak, mamy ponad 500 litrów. Garaż nam dodał. My sobie suniemy tak naprawdę na równi, bo nie przyspieszam. A jednak. Jedziemy. No ten statek niby nie tak daleko, ale nie. Nie jadę. Byłem chyba w jednym w tej serii. I pod jednym też stanąłem, ale trawa się zaczęła i stamtąd pojechałem. Ale w jednym byłem chyba. Jeżeli ktoś jest stałym widzem i ogląda i pamięta przede wszystkim, to może napisać, czy byłem, czy nie byłem, bo ja szczerze nie pamiętam. Ło. Dobra.
Cóż to jest? To jest stacja benzynowa? Co to jest niby? Statki w ogóle. A, jeden tylko. Ale i tak statek. Ale też tak daleko. Dlaczego te statki tak daleko są? I czego jedziemy niby po zielonym biomie, który nie jest zielonym biomem? O co chodzi z tą pustynią? Znaczy biomem, zielonym podobno. Jakoś średnio zielony ten biom. Fajnie, fajnie też się droga wygenerowała. Wyskoczył. Nieźle. I jest, przejechał. Tu są dwa silniki. I telewizory. Trzy telewizory? Wysadziło lalkę. Okej. To ja sobie schowam to pięknie, ładnie. O! Tylko to mi w dłoni wybuchło. Nie no, jakaś tykająca bomba. Benzyna. Co to? To jest chłodnica. Tak. Ale nie, ta chłodnica to syf jakiś. Tu nie ma okna. Tak. Dobra. Co tu jest? Nic tu nie ma. Przewspaniale. Oj, przepraszam. I jedziemy. Za nami statek daleko w tyle. Przed nami, obok w sumie nas statek tam gdzieś daleko z prawej. I do żadnego przestań nie zajedziemy. Znaczy do jednego to z własnej woli, ale do drugiego już naprawdę nie będę się fatygować.
I znowu pod górkę jedziemy w ogóle. 100 na godzinę. Nie możemy przyspieszać. Ta. O, w ogóle nie możemy aż tak przyspieszyć, bo mi się kończą te. Na liczniku. Znaczy tak gwałtownie nie możemy przyspieszać. Bo nam się kończy licznik i puszcza. Wow. Ale zbugowało się. I 200. Ło. Ale na liczniku zasuwają te liczby. Chwilę na ręcznym jechałem. To jest stacja energetyzująca. Tak, to jest stacja energetyzująca. Aha, nie mogę pójść spać, bo nie. Okej. Benzyna, benzyna, benzyna. Olej. Autosave. Mhm. Super. 28 litrów diesla to jest to. Ja nie ufam tym mutantom, dlatego się tak rozglądam, bo one czasami zamiast tylko stać i się przyglądać, to się rzucają na nas. Tak, poza odcinkiem raz tak miałem. Stąd wiem. Dobra, ruszymy już. O, ale rozumiem już, jak przyspieszać w takim razie. A pokaż mi tą cysternę, tak z ciekawości.
I nie mogę pójść spać. Czy on nas chce wyminąć? Tak, on chce nas wyminąć. Nie, nie, nie. Kolego. Ty nie przesadzaj. No nie mogę iść spać. Czego on tak gazuje tymi oponami? Nigdzie nie pojedziesz, chłopie. Albo wiecie co, bo ja w sumie i tak nie będę przelewać tego paliwa raczej. 2600 właśnie. No. My nie możemy tego paliwo. Co prawda to by już nam zepsuło rozgrywkę, bo... Zero wyzwań, 2000 litrów diesla to starczy na więcej niż 5000 km i to od zera moglibyśmy jechać. Taka pełna cysterna to już bardziej tak dla zabawy do zebrania. Bo z połową dałoby się dojechać chyba od zera. Od zera, przepraszam. A, o, właśnie. I my możemy sobie już pójść spać grzecznie oczywiście, więc ja to chyba zrobię, ale niech trochę podhamuję, bo jak w coś przywalę. Czy tu są dwa parkingi? Tak, tu są dwa parkingi. Tak, tutaj jest jeden. Góry bardzo fajne. I tam jest drugi. I do żadnego nie zajeżdżam, bo nie mam po co. Na początku gry zajechałem na 4 chyba. Łącznie samochód wymieniłem 4 razy. 3. Ale miałem 4. Mam tak, cysternę, wcześniej miałem autobus. Wcześniej miałem tego takiego szybkiego z parkingu, nie pamiętam nazwy. A jeszcze wcześniej miałem tego takiego grata z dużym bagażnikiem, co mu silnik się popsuł w pierwszych 100 kilometrach.
Całe szczęście ten się nie psuje. Chyba. Ale chyba nie, bo to co ja z nim robię to by już nie przeżył. O, i wracamy na starą drogę, co znaczy, że jesteśmy znowu na pustyni, z której nie wyjechaliśmy. Jedziemy w ogóle 200 na godzinę. Kulturalnie, no. Szkoda, że nie ma jakiejś mapy autostrady. Pojechałbym sobie tym taką prostą drogą. To by cudowne było. O kamień zaraz walnie. Samolot. Blisko. Jadę do samolotu. Nie pokazywałem wam samolotu, jadę do samolotu. Się psuje z odległości, robi się kwadratowy. Ale to tylko zepsute. Jest po prostu tekstura. On jest bardzo ładnie zrobiony. Postarali się. Autorzy moda. No, myślałem, że mi odpalił. Tak, tu są szkielety ogólnie. Ze względu na to, że tutaj jakby samolot po katastrofie lotniczej jest. Taki zrobiony jest po prostu w tym stylu. Mhm. Dobrze, poproszę tą rurkę z powrotem. Ale raczej w nim nic nie ma, dlatego do niego nie zajeżdżałem. Tylko jakieś opakowania, jakieś jedzonko i tu 4 skrzynki na końcówce zawsze. A, w tej dziurze nic nie ma, tam jest pusto. No i co? Ładny samolot, postarali się. Ale poza tym nic w nim nie ma. Dodaję po prostu do gry nowy budynek. Takie urozmaicenie. W sumie jeśli chodzi o to, to tyle. Sobie zajadę. Różnica odległości między budynkami 100 metrów.
Ciekawe. Wejście. 40 wiatrówka. Jezu, ile tu wiatrówek jest? Co jest? Nie mogę go rozwalić. Chociaż nie, mam lepszy pomysł. Wezmę go ze sobą i zobaczymy, ile przetrwa bez uszkodzenia się. Ale to już się okaże w następnym odcinku. On się oczywiście nie trzyma. Więc cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Sejwuję. Będzie plus minus 970. Może troszkę więcej. Chyba że się zdziwię. 73. Więc cóż, miłego wieczoru wam życzę. No i pa pa.